A gdyby go tego z tyłu wziąć? Giń, kurwa! Giń, kurwa! Giń!
No to się przywitaj.
No cześć, ja jestem OskarProEloxd98, to jest pierwszy filmik na drugi kanał. Teraz Seba.
No i to jest nasza taka nowa seria znowu z Minecrafta. Tym razem na kanał Oskara ogólnie, taki już, których on, jak mi powiedział, ma być bardziej ogarnięty. A gramy na Alfie. Czyli na starej, lepszej wersji Minecrafta, kiedy to nie robiło się z tego takie wielkie, epickie gówno.
A to ty myślałem, że zombie!
No jo. Ja też właśnie ciebie ostatnio pomyliłem. No dobra, i mniej więcej mamy teraz tutaj zamiar, no jak każdy porządny odcinek, znaleźć sobie coś do mieszkania.
No.
I drewno pościnamy i to będzie świetny odcinek, naprawdę interesujący, polecam wam. Dobrze mnie słuchać?
Dobrze, dobrze, to każdy zetnie po jednym drzewku i lecimy. Gdzieś.
Jo. Jo. Teraz głodu nie ma, teraz nie ma sprinta.
Mięska nie stakują.
Jo.
Nie mam łóżka.
Ale i tak to jest lepsze.
Mam 5 drewna.
A ja sobie jem góralka i słucham Nighthore.
Jo. No to gdzie się przeprowadzamy?
Bo tutaj nie mam za bardzo ciekawych terenów. Ja się tutaj oblatałem trochę i nie ma nic.
No. Tu płyniemy na drugą stronę, możemy płynąć.
A mi się wydaje, czy tu się dłużej płynie.
Co?
Mi się wydaje, czy tutaj się dłużej płynie.
Jak dłużej płynie?
W tej wersji. O, w tej wersji.
A chuj wie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, idziemy tam.
Tam może...
Mam wełnę, nie wiem po co.
Ja sobie tak od dupy zacząłem grać na tej alfie i wygenerował mi się taki bardzo, bardzo fajny teren, ale patrzę, kurde, tam za Jo.
Patrz, kurczaczki.
Ale patrzę tam za horyzontem, patrzę, patrzę i kurde, góra ucięta i dupa. I mi zniesmaczyła. Słuchaj, <gasps> węgiel! Lol, tu powinno się cieszyć z węgla. O, ja sobie
Ty, dużo tego węgla. Ja pozbieram gravelu, bo się przyda później na strzały, bo tu się tak fajnie strzela.
Gdzie to je inwentory?
Mam żelazo.
O. Oż ty koksie.
Zmień sobie na literę E.
Jo, zmieniłem. A, tu nie ma shifta.
Ja tu mam crafting boxa.
Spoko, ja wywaliłem jak debil to.
Dyn, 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 dyn.
Dobra, zrób sobie kill off. I tyle. Ja kopię to.
Ja żelazo. Ha, już mi ten kamień drewniany niepotrzebny.
Chłe, chłe, chłe.
Człowieku, jesteśmy bogaci, mamy żelazo.
No. To ja podgłośnię sobie tutaj coś.
Trochę kabla. Trochę kobelka jest.
O.
Tutaj jeden węgiel pozbiorę. Pozbieram. Ej, to jest jakaś jaskinia.
No czekaj, pójdziemy tam zaraz. Siema.
Nie.
Gnoju.
Czekaj, wezmę crafting boxa i lecimy w dół.
Jo, głęboka trochę. Mam zbiorę grzyba, będzie na zupę.
Jo, czekaj. Miecze sobie zrób. Miecza.
Jo, tylko pokopię trochę tego kobla.
Czekaj, piznę sobie łopatkę. Na gravel. Będziemy się mogli fajnie strzelać.
Jo, tu są te fajne łuki.
No. O nie, wpadłem do jakiejś dziury. Ej, ale tu jaskinię przy okazji odkryłem.
Ale... No tam była ta jaskinia.
A nie, tu jest inna.
O, koksie. Dobra, to... No to ja tam do ciebie daj.
Chodź tu do mnie, bo tu jest żelazo.
Moje. Lol? Jedno?
Tutaj mam dwa.
No tak.
To są chyba ucięte tereny. Ci powiem.
Ale my tutaj nie będziemy właściwie... Albo nie będziemy w tym odcinku szukać jakiegoś miejsca do zamieszkania, tylko... No, poszukamy sobie zwyczajnie... No wiesz, ten tego łowego, ten tego takiego fajnego surowców.
No, tutaj możemy iść teraz tak fajnie w dół, bo tu... Ej, tylko mnie tu nie spychaj, bo tu jest coś bardzo głęboko.
Spoko.
Ej, tu jest naprawdę głęboko.
A Zora se śpi.
Jo.
Słuchaj, jak Vito był mały, to... On ci se...
Tam jest lawa!
Aha.
I żelazo. Co jak Vito był mały?
No jak Vito był mały, to on ci czasami szczekał we śnie?
A nie wiem, chyba nie.
Mhm.
Bo zero tak ma. Wiesz co, ja tu podrobię z kurczaczków mięsko.
Z kurczaka ci mięso już nie wyleci.
Łe?
Chyba.
Nie, piórka wyleciały. A z krowy skóra.
Złaź tam jakoś na dół, podkop się kilofem.
Czekaj, żarcie musi...
Au.
Ej, nie dostałem expa.
Pierdoli, pierdolisz.
Lol. Co się dzieje, Andrzej? Dobra, schodzę tam do ciebie na dół, jak się nie zabiję, to będzie dobrze.
Wiem, już trochę mam żelaza.
U, ale walłem. I lawę od razu, w pierwszym odcinku. Aha, pamiętasz pierwszy odcinek z Survivalu?
Nie mów mi nic o lawie.
<laughs> Gdzie ty polazłeś?
Tam creeper na dole chodzi. Od tej lawy jest takie jakby zejście, to tam pochodnie postawiłem.
Aha, od tej lawy, spoko.
No jestem tutaj na dole.
Kurde. Ty zleciałeś na główkę tutaj? Zrobię nam schody, jak cywilizowani ludzie, okej?
No. Yeah, zamurowałem lawę.
<clears throat> O, ty koksie. Tutaj już coś kombinowałeś?
Ej, gdzie jest? No tam na dół nie idź, bo tam jest... Tu są właśnie takie... To są fajne, właśnie fajne jaskinie, że ciągle jakaś dziura jest lub coś.
Jo, generator tutaj jest udany.
No. I żelazo.
Widzę żelazo, Andrzej. <clears throat>
No to zbieraj, Andrzej.
Zaryzykuję podpaleniem dupy dla żelaza, okej?
No. Już mi kilo wpizdął. Kto masz crafting boxa?
Nie, ale mam dosyć, dosyć drewna.
Czemu kit toolls nie działa?
A się przypomina takie dobre czasy z Minecraftem.
Bo się ja tu pokopię.
Nie, ja się boję, że ten kilof jak będziesz stał obok mnie, to jeszcze mi go w oko wsadzisz. Jaki jest telefon w Minecrafcie na karetkę?
<laughs> Nie wiem. Kwadrat do kwadratu. Nie, nie stój koło mnie!
Ale na początku nie kwadraty. Co ty im kobla dajesz do żarcia? Oni wolą gravel. Gravel, co ja gadam.
Nie idź ze mną.
Wbijamy tam do nich?
Ty chuj. Kto mnie bije?
To nie ja.
Nie idziemy. Nie! Weź tak nie rób.
<laughs>
Zainwestowałem w pochodnie i dostałem żelazo. Kasia weszła na Skype'a.
O ty gnoju. Lol, jaki Linkin Park mi się tutaj włączył. W tym... Lol.
Kuźwa, nie bij mnie, bo już mam 3 serduszka.
No i Kilof poszedł się kochać. Ale za to mam 6 żelaza.
Tam jest Leć po crafting boxa, ja wykopię tutaj tak do 12 poziomu i chwilę pokopiemy.
<laughs> Jo. Brrr.
Nigdy nie kop pod siebie pedale.
Pierwszy odcinek musi być.
Odkryłem kanion! To znaczy... Kuźwa, tam jest lawa.
LOL. Przepraszam.
Odkryłem kanion. Ej, ma tu jaskinię. Nie idź za mną, bo... Jak się...
Dobra.
Dobra, o, teraz już możesz.
Ale jaja. <coughs>
No, dużo już tego żelaza nawet jest.
Jo.
Moje. Teraz weź tu odejdź, bo nie wiem, czy ja tu mogę zejść.
Andrzej, oszukałeś mnie, tu jest redstone.
A czy ja coś mówiłem, że nie ma?
Jo. Wolę się tu nie bawić, bo jak mnie zombiek tutaj walnie z 10 metrów, to nie dzięki. Gdzie ty polazłaś? A tam jesteś. No, bym się walnął do tej lawy, bym się tam walnął. Ty poszłeś tam na dół?
Kim, kim, kim. Widzę twój nick. Widziałem, o, teraz widzę. Ej, zbieramy redstone'a.
Nie, ale to są creeperki, Andrzej. Wiać. Jeden mnie zobaczył i do nas biegnie, więc wiać!
Chodź tu do mnie.
Jest chyba na tyle głupi, że...
Właśnie widzę tutaj creeperki. Chodź do mnie. Masz miecz?
Jo, mam. Będę cię osłaniał. Lol, złoto, patrz. Tyle, że będzie problem z żarciem, jedynie, że...
Będziemy się tepać.
Idź. Idź. Jaki creeper?
Creepach, ostateczny melanż.
Zauważyłeś, jak się dziwnie bije mieczem?
Nie.
No to machnij kilka razy. A dobra, już.
Tak samo.
W powietrze, w powietrze, Andrzej.
Tak powoli.
A spróbuj spamić, nie da się spamić.
Kurwa. Sorry. O nie, nie do creeperka! Nie, oddaj to.
A teraz idę do ciebie i takiego knikcia ci w dupę wsadzę, że krew z kakałkiem popłynie z odbytu.
Nie, wpisz komendę TP. Wpisz nie. Ale jak itemy się rozprysnęły, tepnij się do mnie. TP, UzuUzuMaki, Oskar Pro, L.
To są komendy.
Kurwa. Czekaj, TP. Aha, to trzeba z dużych liter. Aha, no kurde.
Oskar, idę po ciebie.
O. O, dobra, chodź tu.
O!
Bynajmniej masz full życia. Masz to, masz to, masz to, masz to. Masz to. Dam ci trochę drewna, zrób sobie tu lepsze eku, tu masz miecza.
Węgla nie miałem tyle jakby co, chyba.
Dobra, spoko. Co mamy na pół?
Oj, sorry.
Weź tu postaw crafting boxa. Tam na dole jest creeper, to on ci zabrał parę itemków.
Zarżnę gnoja.
To bij.
Czekaj, co ja miałem zrobić? Powtórz.
<laughs> Coś tam sobie zrobić.
Craftinga miałem zrobić.
No. Żeby jakieś eku zrobić. Ja tu trochę węgla pozbieram, żebyśmy mieli.
Mówisz, że creeperek na dole ten co... Moje itemy, lol. Przepraszam. <clears throat> Oj, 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 Andrzej. Tam nie wchodźmy, bo tam jest ostateczny melanż. Ciekawe, ciekawe.
Creeper!
Chodź, obsiorbiemy mu. Zombie. 5 creeperów.
Ej, ten creeper tu, koło którego przyszedłeś, on ci nic nie zrobił.
Jo, to masz lagi, bo ja tu żadnego creepera nie widziałem.
Ale
Jaki zombie? Haha, zombie mi pomógł tu przejść. Wejść.
to ma problem, bo on nie wejdzie.
Ciota!
Czekaj, tam na dole jest creeperek.
A u góry co tu jest?
Przygotuj miecza, zatkam wodę. Bo ten creeper jest na dole, nie?
Jo.
Chodź tu. Kurde!
Co znowu? Co znowu?
Tam jest creeper na dole, nie? Czy tego nie widzisz?
Nie? Ja wziąłem itemy dawno już i nie było tam creeperka.
Ale jest!
To weź lepiej reloga zrób.
Kurde. Jest! <laughs> Chyba on tam jest. Jakie zostawię tu itemy w razie czego. Ja, tu się shiftem itemów nie da przenosić. To... Jest tam? Czy tego nie widzisz?
Zwracam honor.
Widzisz go?
Jo.
To teraz odejdź, idę go odejdź! Zdetonuję go. Dla dobra sprawy. Mam! A te takie buty, ale ciota. Czekaj, idę zobaczyć, co jest dalej.
Ale ty się nie ruszasz.
Ale już prawie nie żyję.
Aha, już się...
Nie, to szybko na koksa lecę.
Nie!
Czekaj. To jest dobry cave, ci powiem. Kurde. Padłem. Ale zostawiłem itemki w skrzynki. W skrzyni. Dobra, może kończymy ten...
Jo?
No.
Padłeś?
Ale zostawiłem itemy w skrzyni u góry.
Aha, dobra. Ale nie o to mi chodzi, padłeś, bo ja cię sekundę temu widziałem, jak biegłeś, a cię 5 creeperków goniło.
Gdzie są te itemy? Ty, zrób tam schody do góry.
Creeper ci zabrał.
Zrób tam schody do góry, bo ja żadnych itemów nie mam.
Co? Ale gdzie schody do góry, Andrzej, o co ci teraz chodzi?
No do tej skrzynki z itemami, bo ja nie wiem, gdzie ona teraz jest.
To czekaj, ja może tam wejdę, ale nie wiem, bo...
Tu wbijaj tam.
Czekaj.
Kurde, zgubiłem się.
Ono tu jest, nie u góry. A ja widzę, jest. <clears throat> Andrzej, ojej.
Idę za tobą.
Czekaj, no chodź tu, gdzie jest ten zombie, musisz obok niego przejść. Kurde, spadłem. I dedłem, lol.
Co za debil i tę skrzynkę rozwalił.
Ja?
Widzę. Tu tepnij się do mnie.
Z dużych liter?
Wszystko. To są itemy, a ja ich podnieść nie mogę.
TP.
TP, UzuUzuMaki, OskarProEloxd, tak?
8, 9, 9, 8. Widzisz te itemy tutaj? Czy ich tu nie ma?
Jakie itemy? To jak już to są moje itemy, bo ja tam dedłem obok tego zombiaka.
Dobra, wszystko podniosłem. Dobra, może wychodzimy na powierzchnię?
Co? Jo, a masz wszystkie itemy?
Czy idziemy tam zwiedzać jeszcze? Czy tutaj robimy taką, czy robimy tutaj taką pierwszą bazę na razie?
Nie, dobra. Rób tutaj bazę, a w międzyczasie pójdziemy tam do Andrzej, pójdziemy szybko. No na powierzchnię i uzbieramy drewno, a później dokończymy. Nie kombinuj tu za bardzo, tylko ten dach tu napraw, bo go nie ma. O.
Może będą na łeb leciało.
<clears throat> No jo.
Tu. To. Czekaj, tu trochę odkopię. Tu się zamuruje. O, tu tak, czekaj, tu pizna takie coś.
Czekaj.
O, ja. Jo.
Dobra, git.
Są dupę. No, dobra, żyjemy po ciemku.
Ciemno tu.
Tutaj stawiam jednego crafting boxa.
Spoko.
Drzwi trzeba zrobić.
No, póki ci drzwi.
Bo to ma być baza pierwsza.
Człowieku, epicka.
<laughs> No. Ale fajny piecyk. Wsadzamy tutaj to. Możemy przepalić żelazo przy okazji. Dobra, trzeba skrzynkę zrobić. Teraz to żadnego creepera nie wprowadź. Co?
Nic.
W sensie?
Ciasno tu trochę, nie? Weź mnie tak nie posuwaj.
Ile to ty... Spoko. Ile to tego węgla miałeś?
Jest taka... Weź go tam włóż.
Jo.
Powiększę trochę bazę.
Dobra, Andrzej, kończymy?
Czekaj, tu się tylko ogarnie. Czy pozdrawiasz kogoś na koniec tego odcinka?
Andrzeja i rodzinkę.
To fajnie. Czekaj, tutaj w kącie się zrobi sracza. Dobra, już jest.
Party, party!
Party King! Daj tu mi jednego węgla.
Trąb.
Oddawaj całego węgla.
Ej, Oskar.
No. Spieprzyłeś beat. LOL! Przez drzwi mogę stawiać klocki. Spróbuj.
Ale mi się nie chce srać.
Przez te drzwi. Ej, weź tam odejdź, weź tam dalej odejdź, patrz. Odejdź dalej. Dalej, pod ścianę, tam dalej odejdź. No przed chwilą mogłem, a zobacz od tej strony.
Spoczeniec!
Wejdź za tamte drzwi.
Wpadłem w dziurę. Aha, dobra.
Za tamte drzwi wyłaź. I stój. I stój tam, na tym koblu.
Jo.
I patrz.
<clears throat> Ale jaja. Ale jaja.
A się zabunkrowałem.
<laughs>
I kilo wpierdyknął.
Moje.
Dobra, kończymy ten fajny odcinek, który trwał 25 minut.
Jo, chodź tutaj tak. Jo, jo. A ten ZSG dodasz?
15. Ten dodam nawet dzisiaj. Dobra, odkładamy tu wszystko. Kurde, jak tu się głupio teraz odkłada itemy.
Jo. No nie wiem, ale ja w realu już bym za takie walenie łbem już bym miał zero serduszek.
Tu wszystko poodkładam. Zamknij drzwi, żeby nam tu nikt na meliznę nie wszedł. Albo więc co trzeba jeszcze w tym odcinku zrobić.
Co?
Co?
Czekaj. Potrzebuję szkło. To jest głupie, że tak posuwać można.
Dla mnie fajne.
Ej, to się piasku już nie da przepalać na szkło?
Jeszcze czego?
Albo mam lagi. Nie, przepala się. No. Weź się tak nie posuwaj, bo to wkurza. <laughs>
O, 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 o. <laughs> Dobra, spoko.
O. So good. Dobra. Wszystko jest ładnie. O, dawaj pochodnie, tam postaw jedno, tam postaw jedną.
Więc zostałeś sam w ciemnym pomieszczeniu ze smokiem.
Dobra, weź odłóż.
Co zrobisz?
<laughs> Walnę mu w ryj.
Dobry pomysł, Andrzej. Dobra, to kończymy, nie?
Jo. Dobra. To był nasz pierwszy odcinek.
Alfa lepsza.
Nasz pierwszy odcinek z krzywej skrzynki z tą nowego piecyka.
I był krzywy.
No. Żegnaj się ładnie dalej.
Sam jesteś krzywy.
Nie.
Ładnie dalej. Dobranoc.
No, cześć wszystkim, do następnego odcinka. Tą serię dokończymy całą. Będzie ona ile odcinkowa?
Pierwszy raz w życiu, Andrzej. A ja mam wiedzieć, Minecraft to nieskończona gra.
<laughs> Kuźwa, zabijemy smoka. Właśnie, tutaj jest jakiś sens gry?
Nie.
Dobra, kończymy. I dobra, no i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, pożegnaj się.
Cześć, na razie, pa.